Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zauważyliście, bo już pisaliście w komentarzach, że co jest grane, są różnice w odcieniach. Rzeczywiście są i tym razem nie jestem zadowolony. No, sprawa wygląda tak, że Honda ARHER twierdzi, w żaden sposób nie zawiniła. Zawiniła po prostu fabryka Hondy, gdyż jak wiecie czy nie wiecie, mówiłem wam, elementy plastikowe zawsze przychodzą z fabryki. I człowiek z Hondy, ARHER, powiedział mi, że niestety Honda ma zapisane, że mogą być różnice w odcieniu chyba do ośmiu procent powiedział. I mówi mi, że oni już mieli takie przygody i niestety fabryka Hondy nie uznaje reklamacji. No i stało się jak się stało. Są właśnie różnice, być może to jest osiem procent. Kto to w ogóle obliczy, ile to jest procent? W każdym bądź razie, no, w zeszłym roku to idealnie było naprawdę dobrane. W tym roku jest tak, że listwa główna, ta na klapie, jest ciut ciemniejsza lub dużo ciemniejsza niż oryginał. Natomiast ten narożnik znowu jest jaśniejszy niż oryginał. W związku z tym największa różnica jest między narożnikiem a listwą niż między narożnikiem a klapą. Bo patrzyłem, przyglądałem z każdej możliwej, przy-, przyglądałem się z każdej możliwej strony, porównywałem i na tej stronie tak nie widać. Przynajmniej dużo mniej. Bo ten narożnik jest ok, on jest właśnie w kolorze nadwozia. I tu też nie ma różnicy między nadwoziem a, a tym narożnikiem. No cóż wam mogę powiedzieć, no czuję delikatną złość. Po kilku dniach, czy tam już nie wiem, tydzień minął, przyzwyczaiłem się. Na szczęście to jest z tej strony, czyli jak wsiadam z tej strony, tego aż tak nie widzę. No ale trochę mnie to wkurza rzeczywiście, bo ktoś może popatrzeć i pomyśli sobie, ale chałupnicza robota, kto to malował? No to właśnie nie jest malowane. Nie wiem, słuchajcie, co zrobić. No, odbierając to auto, miałem takie myśli, że nie odbiorę tego auta, no ale co ja się będę kłócił znowu i nie wykłócę się, nie wiem, do sądu może bym musiał iść, jeżeli Honda powie, że tak ma być i koniec. No ten narożnik jest wyraźnie jaśniejszy, z tej strony może tak nie widać, bo to zależy od odłożenia słońca, ale jest naprawdę jaśniejszy niż powinien być. On jest za jasny. Ale w sumie to, że jest jaśniejszy, to by może i nawet przeszedł, gdyby listwa była normalna. No ale listwa znowu jest ciemniejsza.
Nie wiem, jak się wkurzę, to sam dam do malowania to, co wam kiedyś mówiłem. Gość mi wymalował Mazdę elegancko. Miejscowy za, nie wiem ile on to wziął, pięć stówek chyba, z klepaniem. Czyli za samo malowanie, nawet inny gość mi też powiedział chyba cztery stówki klapy. Nie wiem, słuchajcie, w ostateczności może bym zaryzykował, jakby mi ktoś to wymalował za cztery pięć stówek. Czyli musiałby pomalować ten plastik i ten. No gdybym wiedział, że wyjdzie to ładnie, tak jak to oryginał, to może bym się skusił, albo po prostu to oleję i tyle. Nie wiem, w sumie to się cieszyłem, że przyznali mi moją nową listwę, a lepiej byłoby, jakby pomalowali. Bo tak jak w zeszłym roku malowali klapę, no to naprawdę luks, luks dobrali lakier A S O Hondy, właśnie ARHER. No, czyli podsumowując, jestem niezadowolony. Wygląda na to, że Honda ARHER nie zawiniła. Złożyli bardzo ładnie, wszystko elegancko. Więc no jestem zdumiony, że Honda, nie wiem gdzie oni to robią, w Japonii czy w Anglii, gdzie to malują, że oni sobie pozwalają na coś takiego, że są takie różnice w odcieniach. No to jest po prostu skandal dla mnie. Nie wiem. Napiszcie, co uważacie. Zostawić to, poprawiać to, nie wiem. Szkoda mi pieniędzy, żeby po prostu dokładać za czyjeś niechlujstwo. Dogrywam kawałeczek, bo teraz doskonale widać, że ten narożnik jest za jasny. I zobaczcie, że w tej chwili sama listwa nie wydaje się ciemniejsza od, od klapy. I jeszcze raz dogrywam, bo jestem w parkingu podziemnym, nie ma słońca. No i zobaczcie, jak ten narożnik jest wyraźnie jaśniejszy. No słabo to wyszło, trzeba przyznać. Dzięki, trzymajcie się.